Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj zabieram Was na taki spacer, idziemy z koleżanką nad jezioro. Mamy trzydzieści i pół, no dla czerwca to jest bardzo wysoka temperatura, na Litwie bardzo rzadko jest tak gorąco. No wiosna, jak wiecie, była bardzo chłodna, lato teraz troszeczkę nas rozpieszcza, ale podobno przez ten tydzień, w następnym już będzie gorzej. Dlatego idziemy się wykąpać, idziemy się po, po prostu pobyć nad jeziorem, pospacerować, popływać. No i wieczorem a, znowu mam imprezę taneczną. Jak śledzicie mnie na Instagramie, to widzicie, że też czasem w story tam wrzucam, mm, gdzie chodzę i gdzie się bawię. Mam nadzieję, że takie stories Wam się podobają. No a teraz zabieram Was w swój dzień i co? Idziemy na spacer.
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast?
Wracamy, kochani, już z jeziora, ale tutaj wieje, mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć. No, ludzi było mnóstwo, teraz idziemy wzdłuż takiej drogi w lesie. No, jest mnóstwo drzew akacji, przepięknie tutaj pachnie, trochę Wam nagrałam, więc pokażę. Już, kochani, przyjechałam na imprezę. Dzisiaj kolejny dzień a, takiej imprezy tanecznej. Tak naprawdę w Wilnie, jak wszystko się otworzyło, to dosłownie codziennie można pójść i potańczyć, bo różne szkoły w różnych miejscach organizują. No i teraz dozwolone są takie imprezy taneczne na zewnątrz, dlatego dzisiaj idę na taką imprezę obok rzeki. Kiedyś pokazywałam Wam w stories, jak to wygląda. Dzisiaj może troszeczkę też nagram. No i później odezwę się, coś więcej Wam opowiem.
Witajcie kochani w kolejnym dniu. Nie zwracajcie uwagi na mnie, bo niedawno wstałam, jest poranek. No wczoraj, jak wiecie, byłam na takim wieczorze tanecznym, dość długo trwał, bardzo późno poszłam spać. No i dzisiaj jestem zaproszona na śniadanie, na śniadanie tureckie. Podobno tutaj u nas jest turecka restauracja. Jadę sprawdzić, co to jest, może troszeczkę będę mogła Wam pokazać. No i co, zapraszam w kolejny dzień, bo ten filmik chyba będzie taką składanką wielu dni. No kochani, wróciłam ze śniadania, byłam bardzo mile zaskoczona. W ogóle nie wiedziałam, że u nas tutaj w Wilnie jest restauracja turecka, gdzie można sobie pójść w weekend na takie śniadania tureckie. Przy okazji mają też sklep, może kiedyś przy okazji Wam pokażę ten sklep. Co się okazuje, że zaprosił mnie na to śniadanie mój pierwszy nauczyciel tureckiego. Jeszcze na studiach tutaj w Wilnie, na uniwersytecie mieliśmy... Na Uniwersytecie Pedagogicznym mieliśmy tam bezpłatne kursy tureckiego, był tam taki Centrum Kultury Tureckiej, no i można było uczęszczać na takie lekcje bezpłatne. No i ja oczywiście, jak lubię języki, wtedy się zapisałam i się uczyłam i wtedy poznałam właśnie Güngöra.
I on właśnie jest właścicielem tej restauracji, tego sklepu. No i byłam dzisiaj mile zaskoczona, bo powróciłam do Turcji i zasmakowałam tych wszystkich fajnych rzeczy. Był simit, były sery, dużo innych takich, wiecie, takich różny mezemeler, różne um, reçeli. Właśnie po turecku troszkę poroz-, trochę porozmawiałam i od razu już mi się chce mówić nie polskie słowa, a tureckie. No jednak nie zapomniałam języka, trochę jeszcze pamiętam, trochę mogę, mogłam sobie popraktykować i bardzo, bardzo fajnie, że jednak mimo, że nie praktykuję, trochę tego języka jeszcze zostało. Przy okazji zrobiłam jeszcze zakupy w tym sklepie, no i przy okazji Wam pokażę, co ja mam. Ojej, poznajecie? To jest turecka kawa. Zaraz idę do domu, szybciutko zrobię sobie kawę Mehmet Efendi. Myślałam, że nie można tego kupić w Wilnie. Proszę, można do Turcji nie jechać. A nar eşkisi to jest taki sok z granatu, syrop z granatu do kysır sałatki, więc no super, super sos. No i dodatkowo jeszcze mam um, dut pekmezi, tak, pekmez, tak, dut pekmezi. Tutaj mam kamerę odwróconą, dlatego widzicie te nazwy odwrotnie, ale to jest taki słodki syrop z, jak to się nazywa? Zawsze zapominam, napiszę tutaj nazwę tego owocu, ale zawsze zapominam, jak on się nazywa. No i właśnie z tego owocu jest ten syrop słodki, taki do deserów i bardzo chcę zrobić dla siebie kiedyś na śniadanie swoje simity i właśnie w przepisie zobaczyłam, że to pekmezi jest potrzebne, żeby przed obtoczeniem w tym, w sezamie trzeba zmoczyć to ciasto właśnie w takim słodkim pekmezi. No zobaczymy, jak kiedyś coś takiego zrobię, na pewno się pochwalę. No i jest trzydzieści jeden stopień, chyba widzicie, jestem cała, cała, cała mokra. Uciekam do domu, bo już tutaj samochód wyłączyłam, więc jest bardzo gorąco. Czuję się jak w saunie albo jak w Turcji. No, dzisiaj jakiś taki mam turecki dzień. Idę do domu, no i, no i zapraszam w dalszą część mojego dnia. Jestem pod blokiem mojej przyjaciółki. A to jest ten sam dzień, to tylko inny strój. Jedziemy z moimi przyjaciółmi do Trok. A najpierw na Wzgórze Aniołów, o którym już Wam wspominałam. Przepiękne miejsce, Z fajną, taką dość krótką, ale fajną i przyjemną historią, więc chętnie z Wami się tym podzielę już na miejscu. Teraz czekam tutaj pod blokiem na koleżankę, przesiadam się w ich samochód, no i jedziemy do Troka. Po tej wycieczce jest już, w zasadzie jest już późno, jest godzina dwudziesta, no ale mam nadzieję, że nie będzie korków i spokojnie tam dojedziemy. No i po tej wycieczce jeszcze chcemy się wykąpać w takim wieczornym jeziorze, bo woda w jeziorach jest bardzo ciepła teraz. Więc co, zabieram Was w dalszą część vloga. Jedziemy!
You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky, and I felt free. You did your
Ale tutaj wieje, słuchajcie, nie wiem jak to nagram. Może po prostu podłożę Wam głos, bo jakbym tutaj zaczęła opowiadać, myślę, że będzie słabo słychać. Tutaj wszędzie, o, za mną są te anioły. Zaraz troszeczkę z bliska Wam pokażę. Jesteśmy na Wzgórzu Aniołów. To miejsce powstało w dwa tysiące dziewiątym roku na rocznicę, a raczej tysiącni, to tysiącznicę państwa litewskiego. W pierwszej wersji miało tutaj powstać dziesięć aniołów, na przykład anioł dobroci, anioł nadziei, anioł miłości, anioł współczucia. Gdzieś tutaj wypiszę, jakie tutaj te anioły powstały, ale tak się, ta, ta, to miejsce wzbudziło takie ogromne zainteresowanie i powstało tutaj osiemnaście takich aniołów, a na dzień dzisiejszy jest ich już ponad czterdzieści. Dodatkowo jest mnóstwo, mnóstwo maleńkich aniołów, na przykład przy aniole miłości jest dużo a, takich malutkich powieszonych, postawionych. Dużo ludzi tutaj odnajduje swojego anioła, no i do niego wracam. Ja tutaj jestem, jak już wiecie, z moimi znajomymi. Jest bardzo spokojnie, jest bardzo cieplutko, słoneczko zaraz będzie zachodziło. Próbuję złapać właśnie, pokazać Wam to miejsce, ale jak na złość słońce świeci z naprzeciwka i wszystkie te anioły i ich twarze są teraz w cieniu, więc jak mi się nie uda jakoś ładnie to nagrać, to spróbuję może gdzieś w internecie znaleźć zdjęcia tych aniołów i wszystkie Wam gdzieś tutaj pokazać. No a teraz dołączam do moich znajomych. Tam jest taka altanka, bo teraz jestem na tutaj takiej huśtawce, o, tak trochę skrzypi. No i słoneczko tak fajnie świeci, zaraz jedziemy dalej nad jezioro.
You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky and I felt free. You did your best and I ignored the warnings. And fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure.
Teraz przyjechaliśmy tutaj w takie piękne miejsce. Jest tutaj e, obok e, zamku w Trokach, na wyspie, który jest, tak? Tutaj jest e, taki Užutrokio Dvaras, czyli taki pałac. Dzisiaj na pewno jest zamknięty, więc e, mało Wam coś pokażę. No ale idziemy tam, zobaczę, teraz słońce już zachodzi, więc ładnie tutaj jest, więc chociaż tak z zewnątrz pokażę, jak to miejsce wygląda.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together.
A tutaj jest francuska restauracja, w której się odbywają wesela. Tutaj przygotowana o, taka sala na powietrzu, no bo wiadomo, teraz nie można organizować wesel, ale na powietrzu można, więc tutaj odbywają się e, wesela nad jeziorem Galwie. Tam trochę dalej widać e, zamek w Trokach. No a my po prostu przyszliśmy tutaj zobaczyć chociaż na chwilkę, jak to wygląda. Komary gryzą, więc długo nie będziemy.
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
The one to make
Tutaj, kochani, kończę dzisiejszy dzień. Do zobaczenia w kolejnym, a my idziemy pływać.
and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
Witajcie, kochani, w kolejnym dniu. Dzisiaj jest niedziela, montowałam filmik i teraz wyszłam na spacer. Jest wieczór, godzina dwudziesta druga, jest plus dwadzieścia osiem. No dawno nie było tak gorąco, więc no człowiek się poci. Poszłam na taką imprezę taneczną, ale tam nie zostałam, była tam bachata i było zbyt gorąco, żeby tańczyć, więc dla ochłodzenia się przyszłam teraz do parku. No i zobaczcie, jakie piękne tutaj kwiaty za mną i ogólnie teraz kwitną na Litwie piwonie. Bardzo lubię te kwiaty, przepiękne są i chcę Wam teraz pokazać. No trochę już się robi ciemno, ale mimo wszystko chcę Wam pokazać, jak pięknie wyglądają i mają takie duże czapy, że po prostu nawet ten kwiat nie może normalnie rosnąć. Są takie pochylone, ale za chwilę Wam pokażę. Zobaczcie, jakie cuda tutaj znalazłam. Teraz podejdę bliżej. O, jakie ogromne czapki, aż się nie trzymają. Tutaj kolejna. O, jaka piękna piwonia. Tutaj jeszcze są takie pomieszane, różowe. Takie, o, cudowne i, i, i zapach też mają bardzo przyjemny. Aż się chce tak dotykać tych płatków. Witajcie, kochani, w kolejnym dniu. Właśnie byłam znowu w tym sklepie tureckim. Zaczęłam montować filmik i się okazało, że wcale nie nagrałam Wam, jak ta restauracja turecka wygląda tutaj, więc specjalnie przyjechałam, żeby to Wam nagrać i pokazać. I dodatkowo jeszcze wzięłam lody tradycyjne tureckie, bo dzisiaj wieczorem mamy spotkanie z moimi przyjaciółmi z tańców. Mamy grilla, mamy znowu, znowu taki wieczór taneczny, więc wzięłam te lody dla moich znajomych, więc bardzo się śpieszę, żeby dowieźć je do domu, żeby jeszcze w zamrażarce chwileczkę u mnie poleżały. No i tutaj ten filmik będę kończyła. Wspominaliście na, w komentarzach, byście chcieli ze mną live. Zastanowię się nad tym, a ogólnie to chciałabym wam, Was zaprosić na jutro na live, który się odbędzie na kanale Life in Romania. Właśnie Rafał zaprosił mnie na taki wywiad na Instagramie o dwudziestej trzydzieści czasu rumuńskiego. Tutaj napiszę, o której to będzie czasu polskiego. Będzie taki godzinowy wywiad ze mną, porozmawiamy trochę o Rumunii, trochę, trochę o Litwie, wspomnimy też o Turcji, więc bardzo serdecznie Was na ten live na Instagramie zapraszam. Jeśli nie macie Instagrama, to ten live będzie zapisany na kanale Rafała, ale na pewno tak po kilku dniach się tam okaże. No, Rafał, Rafał na pewno jutro o tym e, powie. No i dodatkowo jeszcze chcę Was bardzo poprosić o pójście na kanał Life in Romania. Pod tym filmikiem będzie link do kanału Rafała i o wsparcie dla niego, bo zostało tam chyba ze sto pięćdziesiąt osób, by wybiło mu tysiąc, a wiecie, na YouTubie jest tak, że trudno się przebić, trudno rozwijać kanał, aż nie wybije te tysiące. YouTube wtedy nie widzi takiego kanału, a już jak jest tysiąc, no to jak zaczyna promować, pokazywać, więc Rafał robi piękne filmiki z Rumunii, mieszka tam, dużo podróżuje ze swoją um, dziewczyną Anną, dużo pokazują pięknych miejsc, filmiki, ojejcie, język mi się plączy. Filmiki mówi, robi w języku polskim, po angielsku, zawsze są napisy, więc bardzo Was serdecznie tam zapraszam, a ja uciekam do domu, bo zaraz się ugotuję. Mamy trzydzieści dwa i pół. No takie, takiego lata to jeszcze tutaj nie mieliśmy, jak na nasze warunki to jest zbyt gorąco, na pewno to się kończy, skończy jakąś burzą konkretną. No, mamy nadzieję, mam nadzieję, że nie dzisiaj, więc mam nadzieję, że taki filmik, taki vlog z wielu dni Wam się spodoba. Dajcie like, jeśli Wam filmik się podobał. Pamiętajcie o komentarzach, bo to pomaga też w rozwoju mojego kanału. Będę bardzo wdzięczna. A teraz już na pewno uciekam, bo gaduła ze mnie. Miłego wieczoru, miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!